Tomanka. Myślę, że jeszcze jako młody poeta o pewnych pewności i dokonaniach podaję.
Tak, zasady. Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. Naprawdę się czuję tym faktem wyróżniony i zaszczycony tutaj panu Mieczysławowi i Andrzejowi. Co zrobię? No, przeczytam te trzy teksty, o które, na które się umawialiśmy. No, dotychczas publikowałem już kilka słów o sobie. Publikowałem w kilku antologiach w prasie ogólnopolskiej. Wiersze pojawiały się też, tak jak wiersze Michała, na antenie Polskiego Radia. Przeczytam. No, jestem przed debiutem książkowym. Mam nadzieję, że na wiosnę się uda i wszystkich Państwa serdecznie zapraszam, jeżeli, jeżeli Bóg pozwoli. Domy oddają chłopcom kluczowe podania. Po podwórku biega Saba. Dwie sylaby szorstkiego kundla, zależne od braku rasy i od płci. Po zimie twój zapach wraca jako fragment świata do opisania. Na straganach słowa zakładają się o niego, czynią pytania i smucą się na myśl o utracie bogactwa. Twoja mowa jest rozłożysta jak tamto drzewo, niechętna wymyślnych porównań, z którymi musiałaby się mierzyć. Nad ranem zbierają się wokół, stoją. Ktoś po nich przyjeżdża. Trwa to już od ponad tygodnia. Trzeźwieją liście na zwiastowanie burzy. Deszcz wzmaga się, żeby go usłyszeć. Nie chcą być mi obce. Za plecami ruch skrzyżowania zestraja się w dokumenty twarzy i czytelne imię z nazwiskiem. Matka zdrapała je ze zdjęcia wraz z mundurem tamtej armii. Stoi teraz wsparta o miejsce szorstkie jak wnętrze dłoni. Nie podejrzewa takiego rozwodu. Wjazd pociągu na stację w Starych Pacurach. Jego czoło porusza się wewnątrz, opiera o nierówności. Stoją tu dwie kobiety. Krawędź ściąga je w jeden punkt, ostrożnie, prawie w linii. Większe dworce pełne są obcokrajowców. Stara wie, że to jej ostatnia zima, bo kiedy pakowali kartofle do worków, Mirek sprzedał Toyotę Camry, tamci obsunęli się, a wieś zczerniała, z daleka zdawała się prześwietlona. O mój Boże, on boi się tylko śmiechu ludzi. Dziękuję bardzo.
Słusznie zapisanego poetę młodszego pokolenia, aczkolwiek już uznany Łukasz Loskot, ale nie dotarł do nas, ale mamy niemniej uznanych i obok mnie tutaj siedzący, poproszę, Michał Baczyński. Nie tylko ze względu na nazwisko.
Witam Państwa. Też parę słów chciałem o sobie powiedzieć właśnie. Tak jak kolega wspomniał, w Katowicach uczestniczyliśmy kiedyś w warsztatach u pana redaktora Macieja Szczawińskiego i tam właśnie też zostałem wyróżniony tym, że przez długi okres czasu byłem po prostu prezentowana moja poezja na antenie Radia Katowice i tudzież w Tarnowskich Górach zostałem też wyróżniony, bo została po prostu przedstawione moje wiersze o Tarnowskich Górach na internecie, na stronie internetowej o nazwie Tarnogórskie Obrazki. A teraz przeczytam Państwu kilka swoich utworów i zacznę od wiersza Głód Słowa. Głód słowa. Głowa przy głowie, drzewa obok siebie, litera prawa pisanego, nasz człowiek zdębiał. Złota Mahmudia słońca, sitowie nad rzeką, melodia uczęszczanych szlaków, tylko ty daleko. Koniec lata, jesień, papier jest cierpliwy, encyklopedia witraży ujmuje wszystko światłem. Bordeaux. Zbyt wiele słów, śniła się przestrzeń, nic, bez znaczenia, kroczyłem w głąb. Liczba rozsypanych cytatów, świt uderzał kolorami, rysunek niegościnnych stopni, tylko ten raz. Zbyt wiele nocy śniła się absyda, oczodoły pustych naw, spłowiałe echo śladów. Pozdrowienia. Gris aus Tarnowitz. Szukam Lukaszikstrasse. Wiele kroków, pytań, gołębie obsiadły parkan. Georgstrasse biegnie dziewczynka. Czytam ceglany fronton. Tańcząc iskry ogniska wyławiają zapomniane twarze. Nikt nie wyjeżdża. Beuthener Strasse kursuje dorożka. Smukłe cienie kasztanów zamkną ostrożnie rogatki.
Przystań w zadumie. Gleiwitzerstrasse nadchodzi kondukt. Słucham szeptu wiatru, niosącego pożegnalną pieśń. Eksodus. Przechodzę traktem nieistniejących numerów. Latarnie migają złudnie. Zapięte sandały doświadczeń przenoszą mnie, człowieka szukającego drogi. Wychodzę i nie pamiętam dokąd. Topografia zmarszczek twarzy wędrowca wyrosła z niepokoju okoliczności. Upomina o pośpiech spóźnionych. Oikoumene. Wstępuję wyklęczonymi stopniami ciszy, ścianą nieruchomego ikonostasu krzyży. Daleko złote jabłka kopuł chwalą imię Spasa i Zbawnika. Biegnę myślą prędkością światła, słysząc akatyst wschodu poranka, płomienny wiarą nadpalonych krokwi, spadających głębią źródeł prawdy. Dziękuję.